Noddy w Krainie Zabawek. Bumpy i Super Pilot.
O, Noddy! O, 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 pomóż! O, katastrofa!
Co się dzieje, panie Bańko-Wstańko?
O, zgubiłem pilota do mojego największego miksera, a bez miksera nie będzie galaretki, a bez o, galaretki mój interes całkiem o, upadnie.
Nie będzie galaretki? Tak, to katastrofa. Hmm. O, robot będzie wiedział, jak uruchomić mikser.
O, na razie! O, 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 o. Jak to się stało?
Pan Bańka Wstańka zgubił pilota do miksera? Bzz. To dobrze się składa, bo właśnie skończyłem mój najnowszy wynalazek. Popatrz!
Zwykły klucz.
Co? O, bzz. Mówię o tym. Gdzie to jest? Bzz. O, Lindo?
Już pędzę! A, e, może tu jest bałagan, ale ja dokładnie wiem, gdzie co jest. E, zaraz. E, a, a czego wy szukacie?
O, mój superpilot do wszystkiego. Tym pilotem mogę obsługiwać wszystkie gadżety na świecie. Widzisz ten magnes?
A, a, o, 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 o. <laughs> Kapitalnie się składa. Pan Bańka Wstańka może nim obsługiwać mikser.
Właśnie skończyłem nad nim pracować. Teraz trzeba go wypróbować. Bzz.
Wypróbuję go, a potem zaniosę do pana Bańki Wstańki.
Świetny pomysł! Bzz. A ja zaraz się postaram uprzątnąć ten cały bałagan.
Bumpy, już jestem! <laughs> Co się pobawimy? A może w berka? <laughs> O, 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 o.
<laughs> Ojej, o, o, o. <laughs> Ale super, co? Popatrz, jaki bałagan. Będziemy to sprzątać do jutra. Chyba że... <laughs> To działa! Bawimy się w sprzątanie. <laughs> To ty, robociku? Tu Noddy. Twój pilot działa wspaniale. Zaraz go zaniosę do pana... Ojej! A gdzie jest pilot? O, o, o! O, o, ojej, ojej! To dlatego wszystkie moje urządzenia wariują. Dobry piesek, oddaj pilota. Bumpy, my już się nie bawimy w berka. Samochodziku, jedziemy za nim.
O, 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 ta brama kopie. O!
O!
O.
Bardzo proszę, panie Jumbo.
E nie, nakręcana myszko, proszę, możesz jechać.
Ale pan jest większy.
To prawda, ale pozwalam ci jechać, proszę.
O, no dobrze.
<laughs> Co za bałagan! Zaraz sobie z tym poradzimy, tylko czekajcie na swoją kolej. Więzienna brama się otwiera, uliczne światła wysiadają. <laughs> Bardzo, bardzo dziwne.
Przepraszam, panie Plot, nie wiem, jak to się stało.
<laughs> Bardzo, bardzo dziwne.
Muszę odzyskać pilota.
Bumpy! Skąd on ma mojego pilota?
Zostań tu, Bumpy, dobry piesek. O nie, Bumpy! Samochodzik, ostrożnie.
Mój pilot jest w stanie uruchomić każde urządzenie. Łącznie ze mną!
Przepraszam, panie Żuku, potrzebny panu ten wąż?
Nie znalazłem pilota. Nie będzie więcej galaretki.
Nieprawda. Bumpy ma pilota, który porusza wszystkie urządzenia. Odzyskamy go dzięki pańskiej galaretce. Posłuchajcie, musimy zrobić wszystko, żeby Bumpy naciskał guzik na pilocie. No dalej, zachęcajcie go do tego.
Brawo, dobry pies. Brawo.
Oby się udało.
Brawo, Bumpy, dobry piesek.
Dobrze ci idzie!
O, mój wielki mikser znowu działa! Ho, ho, ho.
Bumpy bardzo przeprasza za to całe zamieszanie.
Bzz. Może jednak byłoby lepiej, gdyby każde urządzenie miało własnego pilota.
Tutaj twój pilot jest bezpieczny, <laughs> chociaż trochę lepki.
Bzz. Najwyższy czas wyjąć go z tej galaretki.
Miałem nadzieję, że to powiesz i dlatego przyniosłem lody!
Lody? Bzz. Jakie słodkie zakończenie!
Wersja polska Eurocom Studio. Reżyseria Dorota Kawęcka.